Spędzamy dzisiaj cały dzień na kempingu, ale mamy mały problem. Mianowicie problem jest taki, że nie potrafimy spędzić całego dnia na kempingu.
Taki, że na pewno nie spędzimy.
Także no właśnie nie wiemy. Także zobaczymy, co zrobimy. Kończymy powoli ten wyjazd. I tak podsumowując, powiem wam, że no chyba najbardziej nam się spodobała Bośnia. Czarnogóra była chyba taka najbardziej, najcieplejsza. Naprawdę, to nas tak wygrzało i woda była jak zupa. Albania z kolei była najbardziej dzika. Tak naprawdę i nas zainteresowała, no po prostu lubimy obserwować.
To zjadł moje cukierki. Maciek ci powiedział?
A tutaj Cedevitę ktoś mamie zjadł. O, widzicie?
Nie no, po prostu to są jakieś jaja.
O, jaja, mamie ktoś Cedevitę zjadł.
Kto mi zjadł cedewitę?
Słuchajcie, jeżeli podoba wam się takie podróżowanie, podoba wam się takie spędzanie czasu, podoba wam się to, co robimy, to po prostu dajcie łapkę w górę, napiszcie nam o tych w komentarzach, no, zasubskrybujcie ten kanał, to nie przegapicie kolejnych odcinków. No i po prostu my też będziemy mieli większą motywację do tego, aby dla was to nagrywać. A ja jeszcze robię coś takiego, że na wyjazdowy dzień szykuję spaghetti, to wtedy mamy po prostu, zatrzymujemy się, odgrzewamy i mamy sobie jedzonko. Więc teraz jeszcze zrobię małe spaghetti. Spaghetti będzie na jutro, a na dzisiaj kupiliśmy takie buły i będą hamburgery. Ale będą takie dobre, takie porządne hamburgerki zrobimy. No do burgerów będzie taka papryczka. Tutaj obieramy awokado. Do tej miseczki zaraz powędruję. Nie wiem, czy to mi się uda nagrywając. O, udało się. Dobra, tu będzie awokado. Każdy będzie sobie brał do tego burgera to, co lubi. A tu w międzyczasie gotuje się spaghetti na jutro. Obok awokado jeszcze pomidory i cebulka. Jeszcze takie korniszonki kupiłem jakieś w Chorwacji. Nie, nie za dobre, ale zawsze do hamburgera dobre. A w międzyczasie spaghetti już jest takie. Dobra, spaghetti gotowe, zaraz zwalniam patelnię i tu już się biorę za burgery. Zobaczcie, cebulka pokrojona i zaraz będziemy mieszali z mięskiem mielonym i robili kotleciki. Zobaczcie, tu już się smażą burgerki, tutaj je lepię.
No masz to nagraj.
Tutaj <laughs> Maciarek wcina, już mu leci z burgerka, tu Julka sobie zrobiła super burgerek. Także tak u nas wyglądają. Robię też dla siebie tego burgera. Opa. Tutaj mamy bułeczkę, kotlecik. A, miałem posmarować bułeczkę tym. To tak, to przestań. O, dzięki Jula. Weź troszkę oddal. O. Dobra, to sosik Tysiąca Wysp. Teraz awokado na to. Mhm.
Już się nie tak.
Nie wkładaj mi kamery, proszę, do awokado. Dziękuję. Dobra, teraz damy tu burgera. Teraz papryczka, pomidorek.
Cebulka. Grubo, co? O, spada.
Mhm.
Tak, zróbmy. Tu wsadźmy. I jeszcze korniszonki. Gdzie jest patyczek?
Tam gdzieś powinien być. O tu.
Dobra. I patyczek. W tą stronę. Zobaczcie proszę, taki burgerek nam wyszedł. Słuchajcie, wszyscy zjedli, a kucharz niestety na końcu sobie burgerka będzie wcinał. Tak wygląda mój. Zrobiło się ciemno, burza jest, nawet jakiś alarm się włączył w aucie. Także nie wiemy, czy pójdziemy. A tak w ogóle jak ktoś wie, co to jest za Giotti Line, marka kamperów, ja ją pierwsze widzę, to dajcie znać. Słuchajcie, no jest na razie ciągle ciemno. Burza idzie w naszą stronę, tu zrobiliśmy takie, zabezpieczyliśmy to po prostu. Zobaczymy, czy tu dojdzie. Nie wiem, czy widać, ale powiem wam tak, że zanosi się burzowa noc.
Zobaczcie, jak pada. O, nawet już na kamerę pada.
Ale słońce jest, nie?
Tak, ale tak pewnie nie wiem, czy nawet słychać. Wszystko już złożyliśmy. Zobaczcie, nawet jak to jest zamoczone już.
Zacina, widzisz, na stolik już jest mokry.
Tak, tutaj też się ludzie pakują.
Zobacz, zobacz, jak z tego leci. Patrz, patrz. Jakim ciurkiem.
No.
Ło.
Patrzcie. Będzie kałuża. Daszek nam przecieknie.
Ja namiot słabo napiąłem, wiesz? Patrz, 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 patrz. Jak z kranu, widzisz?
Aha. Na namiocie też widać. No.
Ale numer. Zobaczcie, jak pada. A my schowaliśmy się w przyczepie. Nie z tej strony, z drugiej zacina, wiesz?
No ale zobacz, leci.
To może być otwarte.
To zobacz, że leci. Tu coś leci, no niestety. Leci do środka, no Michał, będziemy mieli polane, no co ty. Niestety, no.
To tak to się udusimy. Jak to mówią, chyba z dużej chmury mały deszcz, ale zobaczcie, sąsiedzi markizę zwinęli. Ja daszek po prostu naciągnąłem i zobaczcie, ile już do miskę tu podstawiliśmy. Chcieliśmy zobaczyć, ile naleci z tego daszku. Zobaczcie, prawie całą miskę napadało. Ale chyba powoli przechodzi już. Słuchajcie, dojechaliśmy do takiego miejsca, które się nazywa Maslenicki Most. I chcę wam pokazać ten most tutaj i taki zalew. Zalew, jezioro, no coś takiego, co jeszcze nie jest morzem, a już jest jeziorem wpływającym do morza. Zaraz zobaczycie. O, zobaczcie. Tak tu jest. To jest to jezioro. A tutaj mamy, zobaczcie, tam jest bungee jumping. Chciałabyś tak?
Wiesz, że tam są skoki na bungee?
No, widzę, widzę. Chciałabyś tak? Ale numer.
Widzicie, tam łódka podpływa i on tak powoli, to ją albo jego, nie wiem. O, zobaczcie, złapał, złapał i na łódkę ją ściąga. No, tak to jest zorganizowane. Jak chcecie sobie skoczyć z takiego mostu na bungee, to tutaj Maslenicki Most. Więc tak, to jezioro nazywa się Novigradzko Morje. Tak wygląda. Tu jest taki parking. On jest tuż przy moście, możecie sobie zaparkować. A tutaj jest Maslenicki Most nowy. I tym mostem jedziecie, jak jedziecie do Dalmacji, właśnie wyjeżdżacie ze Świętego Roka, zjeżdżacie i tutaj jedziecie na Maslenicki Most Nowy. Tam jest ścieżka, tak, na ten cypek, to sobie pójdźmy jeszcze tam, co? No, ale chodźmy, zobaczmy jeszcze to bungee tutaj z bliska. I tutaj płyną, zawozi ją chyba tutaj do tej, nie?
Mhm.
Do tej przystani takiej. Masz rację, to dziewczyna była. No tutaj mają takie stanowisko. Jeśli chodzi o to Novigradzko Morje, to powiem wam, że podobno tu jest 3 około stopnie cieplejsza woda niż w Adriatyku. Więc jak jest gdzieś woda zimna, jesteście nad Adriatykiem, to może przyjedźcie tutaj do którejś z miejscowości na plażę i może tu będzie cieplej. Słuchajcie, żółwia znaleźliśmy. Zobaczcie. Jaki fajniutki żółwik. Zobacz, on się boi. Schował główkę. Nie stresuj go tak tym telefonem. Widzicie? <laughs> Mówię, wąż tu jakiś jest, a to żółw. Tutaj za tym krzaczkiem ludzie się kąpią, łowią ryby.
Ludzie się kąpią w ryby.
Tak, kąpią się, łowią ryby. Ten punkt, do jakiego doszliśmy, nazywa się Maselnica Ponton. Jest takie coś zielone, pewnie nawigacyjne. Tutaj macie ten Maslenicki Most. I powiem wam, że to wszystko jest naturalne. Tam jest taki kanion. To jest po prostu taka zatoka morska tak naprawdę. I to należy nadal do Morza Adriatyckiego. Plaża tutaj, no tam się ludzie kąpią, no kamienie są, tak? Ty Kuska, gdzie ty tam się wspięłaś? Dojechaliśmy do takiego punktu, który się nazywa Pueblo Plato. I to jest taki punkt, w którym kręcono filmy o Winnetou w latach 60. To były filmy niemiecko-jugosławiańskie wtedy. I w ogóle w latach 60. większość tych filmów, tych westernów kręcono w Europie, na przykład część na pustyni Tabernas w Hiszpanii. Także no, w ten sposób kino nas trochę oszukiwało. No ale idziemy do kanionu rzeki Zmranje, jakoś tak to się nazywa, te literki koło siebie z, m, r, n i tak dalej. Ciężko jest Polakom przeczytać. I no zobaczymy, jak tu jest. A w międzyczasie wam pokażę drogę. W teorii do samego kanionu można dojechać, ale zobaczcie, no taka jest droga. No można jechać, tak? Ale my chcieliśmy się przejść z Olą, więc idziemy sobie na piechotkę. Większość Chorwacji wygląda tak. Kamienie, jakieś krzaki, trawy i drzewa. Tego po prostu nie da się tutaj uprawiać. Dlatego tutaj nie ma pól. Jest tu sporo takich nieużytków.
Ale no taka jest Chorwacja. Znaleźliśmy taki bunkier, ale wątpię, żeby to była wioska Indian. Ola idzie wyeksplorować. Ola, tam można wejść, zobacz. A no widzicie. Schron jakiś taki. Nic tu nie ma. Widać już takie ostre zbocza tego wąwozu, tego kanionu. Także już za chwilę spodziewam się ujrzeć tą rzekę Zmranje i wam pokazać. Tu widać już tą rzekę w dole. No powiem wam, nie wiem, czy to grało Wielki Kanion rzeki Colorado, ale wygląda no sztos. Trochę wiatr wieje, ale mam nadzieję, że mnie będzie słychać. No mam misia na mikrofonie, więc może to coś pomoże. Cud się stał, przestało wiać po prostu. Chociaż na chwilę. I znowu zaczyna. Zeszliśmy trochę tutaj w dół tego kanionu i powiem wam, że tutaj już nie słychać tak wiatru. Także nie wiem, czy wam puszczę te odcinki, na których tak wiało, czy po prostu no wytnę to wszystko i wam puszczę teraz tylko ten odcinek. Więc zobaczcie, tutaj można przepłynąć, tu można wykupić rejsy po tym kanionie.
No może nie, bo spadniesz na mnie i... Tutaj są paliki powbijane, wiesz, także trzeba uważać, tak.
Tak, widzicie, są te paliki, ale też widać, że jest jakieś takie, jest takie miejsce, nie wiem, czy to jest mielizna, czy co.
No mielizna, mielizna.
Jakaś mielizna taka, widzicie?
No.
Żeby łódka nie wpłynęła na tą mieliznę, są takie paliki powbijane. No fajne miejsce, powiem ci, Ola, że ja bym tutaj z kajakiem naszym kiedyś przypłynął. Tylko jak tutaj się dostać, gdzie tu go zwodować, no?
Ale jak tutaj go dokładnie? Gdzie go zbudować?
To jest pytanie. Pewnie na tym Nowigradzko jezioro i trzeba je przepłynąć najpierw. No w każdym razie miejsce jest sztos, także zachęcam was naprawdę, przyjedźcie tutaj. I tyle. Sami zobaczcie tutaj, jak Ola się męczy.
Nie, ja się nie męczę.
No i jest kuku, zobaczcie, nóżka się ześliznęła u kozicy i kuku jest tutaj.
Chciałam wejść inną stroną, ale nogi nie podniosę.
Sobie zrobiła. A no widzicie, gdyby kuska nie skakała.
Tylko trzeba uważać, bo...
I mamy tutaj taki widok.
O, tu jest kupa kozicy.
Jacyś ludzie na motorach. O, a to ty jesteś tu kozicą.
Naprawdę fascynujące. No ja właśnie.
Dobra, nie pokazujmy kup na filmach. Ale numer, słuchajcie, musicie to zobaczyć. Ktoś tutaj kamperem jedzie po tej drodze. Tam w tamto miejsce. Ale sztos.
To nie wstał.
Nie, ja to muszę nagrać.
Tylko nie.
Jaka rejestracja? Czech, no oczywiście. Gdzie jak gdzie, puszcza nas. Zobaczcie. Można i kamperem. Słuchajcie, jak szukacie miejscówek kampingowych na dziko, to zobaczcie, no tu można wjechać kamperem. No naprawdę nie wierzę, żeby tutaj jakaś policja przyjechała i was sprawdzała, że tam na dziko kamperem stoicie, a miejsce jest sztos. Miejsce jest piękne. Także wrzucę wam pina, dokładnie.
Rano wstanie, wracamy Kanionu. I po prostu machaczki nam nie wyrabiają. Płyniemy.
Płyniemy. W sumie płyniemy.
Właściwie tak, płyniemy, płyniemy. Próbujemy jechać dalej, ale właściwie płyniemy. No, mieliśmy taki po prostu nam na maskę <laughs> facet rzucił telefon, tak.
Za szybę przednią, że nic widać w ogóle nie było.
No.
No dojechaliśmy. I co, mamo, był tu deszcz jeszcze, czy nie? Słuchaj, a my mieliśmy taką ulewę, słuchaj, że w ogóle nic nie widzieliśmy.
Koniec. Nic nie widziałeś, nie
No tutaj nie było, widzicie? No to dobrze, bo się trochę baliśmy. Słuchajcie, jest już godzina 22, a ludzie tu w basenie siedzą. Także nie wiem, no chyba można do poli. A tutaj zobaczcie dyskoteka, zaraz wam pokażemy. Znaczy nie wiem, czy dyskoteka, ale zaraz zobaczymy, co to jest. A zobaczcie, jest jakiś DJ. Tu jest jakiś catering, zobaczcie, jakaś degustacja win. Wydaje mi się, że to jest jakaś impreza taka, nie wiem, no zamknięta. No nic nie wiedziałem, że to coś będzie. Jeszcze brodzik, zobaczcie, 22, jakiś dzieciak tu się bawi. Czy plac zabaw jest, dzieciaki nadal się bawią na nim. Na basenie też, zobaczcie, no. No i taki kemping to mi się podoba, no nie, że wychodzimy i tak dalej, ale pewnie nie ma ratownika, no bo nie wierzę, żeby tutaj ratownik był. Zobaczcie, jakaś imprezka w toalecie. Ale numer. Tu jakieś, coś jakby jakieś kolonie przyjechały albo coś. Słuchajcie, jedziemy już do domu i właśnie się faktycznie spakowaliśmy. Ja upychałem wszystko do bagażnika. Tutaj jeszcze sprzątamy podłogę. Pogoda jest idealna na pakowanie, powiem wam szczerze. Zdążyliśmy przed deszczem, bo padało z rana. Trochę rzeczy jest jeszcze mokrych. Dobra, już dosłyszymy w domu. No, wracamy sobie. Na razie wszystko bez problemów. Strasznie długo to idzie, ale jest... No dobra, tyle. Nie będę więcej nagrywał, chyba że coś się zdarzy. Także na razie.